Witam, tu Magda i kolejna domowa przyprawa, będzie to mieszanka włoska. Nie jest to ta moja ulubiona przyprawa kuchni włoskiej, tę pokażę w osobnym filmie. To jest taka bardzo prosta przyprawa, którą stosuję do dań w stylu włoskim, do spaghetti, do pizzy i bardzo dobrze się tutaj odnajduje. Generalnie do wszelkiego rodzaju makaronów czy zapiekanek także będzie bardzo dobra. A robi się ją bardzo prosto. Skorzystam tutaj z suszonych ziół i do pojemnika wsypuję jedną łyżkę bazylii, jedną łyżkę oregano, jedną łyżkę tymianku, jedną łyżkę rozmarynu, jedną łyżkę majeranku, łyżkę pietruszki i jedną łyżkę granulowanego czosnku. Wszystkie składniki dokładnie teraz mieszam, starannie je rozprowadzając w naczyniu, tak żeby przemieszały się równomiernie, po czym przesypuję do pojemnika, szczelnie zamykam i zużywam na bieżące potrzeby. Jeśli chodzi o termin ważności, czyli czas przechowywania tej mieszanki, to jest on dokładnie taki jak termin ważności poszczególnych składników, czyli ten najbliższy, najkrótszy czas ważności tych składników wyznaczy termin ważności mieszanki. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak sami widzieliście, banalnie prosta do przygotowania, ale świetnie pasuje do dań w stylu śródziemnomorskim, dań w stylu włoskim, wszelkiego rodzaju past, sałatek, makaronów, zapiekanek. Wzbogaca także doskonale smak kurczaka. Można go zamar- zamarynować w tych przyprawach z oliwą i na przykład z sokiem z cytryny i usmażyć bądź udusić na patelni. Bardzo dobra mieszanka, nam bardzo smakuje, więc myślę, że z przekonaniem mogę ją polecić. No dobra, to już tyle. Gorąco zachęcam do jej przygotowania. Mam nadzieję, że Wam także przypadnie do gustu. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.